Squid Game. Zapewne większość z Was oglądała lub też ogląda ten serial. Poza tym jest on na dobrej drodze, aby zostać najpopularniejszym serialem w historii Netflixa. Ale dziś przedstawię Wam kilka ciekawostek, faktów czy też teorii na temat tego serialu. A, jeżeli nie obejrzałeś do końca tego serialu, to uważaj na spoilery. Możesz odejść od kompa, zostawić ten film i wrócić, jak on się skończy. Wiecie, lepszy watch time to więcej viewsów. No i strzelcie łapkę w górę, aby lepiej poszedł zasięg tego filmu, więc ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
애들 게임 규칙 단순해.
Zaczniemy sobie od teorii, czy też spostrzegawczego faktu na temat tego filmu. Otóż gdy zawodnicy zagłosowali za przerwaniem gry, każdy z nich zrobił coś, co spowodowało, iż postanowili wrócić do gry. Już wam tłumaczę, o co mi chodzi, bo to troszeczkę może być to niejasne. Gracz z numerem 101, aby uratować się przed gangiem, musiał on skoczyć z mostu i odpłynął. W taki sam sposób został wyeliminowany w grze. Po powrocie do gry został on wyeliminowany przez tą szaloną kobietę, właśnie spadając z mostu. Gdy Ali był na wolności, ukradł pieniądze swojemu szefowi i z nimi uciekł. Gdy powrócił on do gry, Sangwo postanowił ukraść mu woreczek z kuleczkami, no i uciekł. I w ten sposób właśnie Ali został również wyeliminowany z gry. Gdy Sae-byeok była na wolności, postanowiła on odwiedzić tego detektywa, który wcześniej zrobił ją w balona z pieniędzmi. Ta przyłożyła mu nóż do krtani i powiedziała, że gdy jeszcze raz ją zrobi to po prostu go zamorduje. W taki sam sposób została ona zamordowana w grze przez Sang-woo. Ten po prostu dźgnął ją śmiertelnie w szyję.
새벽아. <laughs> 아, 네, 새벽아.
Gdy Sang-woo był na wolności, leżał on w wannie i było widać, że myśli o samobójstwie. Jednakże postanowił wrócić on do gry. Podczas ostatecznej rozgrywki Squid Game ten leżał na ziemi. No i właśnie zrobił to, co chciał zrobić na wolności, czyli popełnił samobójstwo. Gdy gracz z numerem 001 wyszedł na wolność, postanowił on odwiedzić miasto gracza 456 i właśnie podczas gry w kulki dziadek był w jakimś dziwnym amoku. Chodził on po tym miasteczku i mówił, że gdzieś już je widział, szukał swojego rodzinnego domu, który w końcu znalazł, przez co został on wyeliminowany. Więc to, co zrobili oni na wolności, miało wpływ, w jaki sposób zginęli w grze. Jak myślicie, zgadzacie się z tą teorią? Czy jest to tylko dziwny przypadek?
제일 센 소리부터 그게 살 길이야.
Kolejną teorią jest to, że starszy pan jest ojcem gracza z numerem 456. Pierwszym dowodem jest to, że starszy pan ma numer 001, a jego syn 456, więc są oni pierwszym i ostatnim zawodnikiem. Następnie, gdy są na wolności, starzec postanawia odwiedzić gracza z numerem 456 w jego miejscowości i przypadkowo się spotykają. Prowadzą dość długą konwersację i ludzie twierdzą, że to też ma wpływ na to, iż jest on ojcem tego mężczyzny. Fajną teorią jest też to, że gdy główny bohater bierze sobie posiłek i mówi, że ma nietolerancję na mleko, starzec stojący za nim mówi, że jego syn również miał nietolerancję na mleko. Gdy grają oni w kulki, jak już wcześniej mówiłem, starzec cały czas chodzi po mieście i mówi, że gdzieś tą dzielnicę już widział. Cały czas szuka on swojego rodzinnego domu, w którym to mówi, że mieszkał wraz z żoną i synem. Widać po graczu 456, że również gdzieś w tyle głowy kojarzy tą dzielnicę. Ten postanawia oddać wszystkie kulki graczowi 456, aby przytrzymać go przy życiu. Brzmi to trochę tak, jakby ojciec chciał uchronić syna i oddaje po prostu za niego życie. Dodatkowo na samym końcu starzec postanawia się spotkać z mężczyzną, aby powiedzieć mu wszystko. Jednakże gdy wybija północ, ten umiera. Co spowodowało, że właśnie ten dziadek zaprosił go na spotkanie po tym całym wszystkim, co przeszli. Oczywiście, dowiedzieliśmy się w międzyczasie, że to dziadek założył tą grę, ale co on chciał mu przekazać? Czyżby chciał mu powiedzieć, że jest jego ojcem? Niestety tego nigdy się nie dowiemy, ponieważ jak powiedziałem przed chwilką, zmarł on. Jeżeli już jesteśmy przy temacie starca, to serial skłania nas przez dość długi czas, aby uwierzyć w to, że jest on założycielem. Zacznijmy od tego, że po grze w czerwone i zielone jest on ostatnią osobą, która oddaje głos i głosuje za przerwaniem gry. A jak wiemy, dziadek nie chciał nikogo zmuszać do grania i nie bawiłby się dobrze, gdyby ktoś grał w tą grę wbrew własnej woli. Podczas tego buntu, czy też nazwijmy to nocy oczyszczenia, dziadek w pewnym momencie wchodzi na najwyższe piętro z tych łóżek i zaczyna krzyczeć, że się boi i prosi o to, aby ludzie się opanowali. Wtedy, gdy ci czerwoni zauważają to, a dokładniej lider, automatycznie przerywają ten bunt, co skłania nas również do tego, iż możemy sobie pomyśleć, że ten dziadek to jednak ma coś z nimi do czynienia, bo skoro on się boi, a oni to nagle przerywają, no to halo, coś tam jakieś kontakty musi mieć, nie? I co jest ciekawą również rzeczą i jest bardzo dla spostrzegawczych, gdy ten cały policjant jest w tym sejfie z danymi. Przegląda on kartę graczy z 2020 roku, czyli z roku, w którym dzieje się akcja. I ta karta graczy zaczyna się od numeru 002, także gdzie podział się starzec na tej liście? No i przed grą w kulki, gdy zawodnicy dobierają się w pary, starzec siada sobie spokojnie w kącie i czeka, ponieważ wie, że nie zostanie on zabity, nie mając pary. I co najciekawsze, każdy z zawodników, tych takich bardziej głównych, nie z tych stażystów, jest pokazana w serialu jego śmierć, ale gdy umiera starzec, główny bohater odchodzi i słyszymy tylko strzał. Nie wiemy, czy został on zamordowany, ponieważ nie widzimy w dalszej części filmu jego zwłok, gdy je palą, czy cokolwiek się z nimi dzieje. Tak naprawdę mogli oni strzelić powietrze, no co też zrobili, bo jak się dowiadujemy później. Więc to też jest dość ciekawe. A, no i zapomniałem, podczas pierwszej gry w czerwone i zielone wszyscy zaczynają panikować, wiecie, tam masa ludzi umiera, a starzec z uśmiechem na twarzy biegnie i się dobrze bawi.
Przy okazji zatrzymuje się w idealnym momencie, co też sprawia, że albo on już to kiedyś grał, przez swoją demencję powrócił tam, albo jednak ma on te jakieś wtyki w tej dziwnej organizacji. A teraz kilka rzeczy, które mają przedłużyć ten film, w sensie nie serial, tylko ten, bo wiecie, plus 8 minut, watch time i tak dalej. <laughs> To zacznijmy od chyba najpopularniejszej teorii z tej gry. Otóż gdy główny bohater spotyka tego tajemniczego mężczyznę w metrze, ten daje mu te dwie koperty do wyboru, jest tam niebieska, jak dobrze pamiętam, i czerwona. No i najpopularniejsza teoria mówi nam o tym, co by się stało, gdyby wybrał on czerwoną kopertę. Czyżby wtedy stanął po tej drugiej stronie mocy i mordowałby ludzi, czy wydarzyłoby się totalnie coś innego? Dodatkowo, co chce nam przekazać reżyser? Dosłownie w ostatnich minutach serialu nasz główny bohater przefarbował głowę na czerwono. Czyżby to zwiastowało drugi sezon? Chociaż jak wszyscy wiemy, reżyser nie jest zbyt skłonny, aby pisać drugi sezon, ponieważ zajęło mu to 7 lat i nie mógł poza tym znaleźć żadnego producenta, który by mu to wszystko wypuścił, ponieważ wszyscy uważali, że ten serial jest zbyt brutalny, chociaż ja tam brutalności totalnie nie widziałem, ale myślę, że pieniążki, jakie on zarobi za ten serial, skłoni go do tego, że napisze scenariusz do drugiego sezonu. Dodatkowo policja znajduje na liście zwycięzców swojego brata, ale co skłoniło go do tego, że zamiast odejść z nagrodą, został on liderem tej gry? Być może nasz główny bohater też nim zostanie? A i swoją drogą, zauważyliście gracza z numerem 61, ten taki stażysta, który nie jest zbyt ważny w tym serialu. Podczas gry w czerwonej i zielonej jest on mężczyzną, ale nagle w jakimś momencie serialu zostaje on kobietą. Czyżby reżyserowi wyczerpał się jakiś aktor i zastąpili go kobietą? Chociaż nie wiem, jaki jest sens. Mogli dać mężczyznę, co by było chociaż podobne do tego mężczyzny, a dali kobietę. Nie wiem, jaki jest sens, ale takie coś zastosowali i w sumie ciekawostka dla spostrzegawczych. Dodatkowo twierdzą oni, że każdy w tej grze jest równy i nie mogą ustalać oni zasad na czyjąś korzyść. To dlaczego podczas gry w Szklany Most, gdy jeden z mężczyzn nauczył się rozróżniać szkło hartowane od zwykłego, zgasili oni światło? Przecież jest to nierówne i działają na swoją korzyść. Dodatkowo pewien TikToker, do którego link macie w opisie, odkrył dość bardzo ciekawą rzecz. Gdy główny bohater podaje temu mężczyźnie kulkę, aby ten sprawdził, które szkło jest hartowane, a które zwykłe, to on rzuca tą kuleczkę, wiecie, przed siebie, ona się odbija i prosi go o drugą, jednakże jej nie mają. Ale stoi on na szkle hartowanym. Mógł on rzucić ją pod siebie i wycelować po prostu w drugi panel przed siebie. Gdyby dźwięk był taki sam jak ten, który był pod nim, to znaczy, że szkło jest hartowane, a gdyby był inny, no to znaczy, że szkło jest zwykłe i mogli po prostu wszyscy tam tą całą czwórką przeżyć. No jednakże tak się nie stało, reżyser poszedł inną drogą, dość taką troszeczkę głupią według mnie, bo można było to łatwiej rozwiązać. No a mężczyzna zginął, ponieważ Sang-woo, jak dobrze mówię, popchnął go i ten poleciał w dół. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku, ponieważ więcej jakichś ciekawych rzeczy na necie nie znalazłem. Gdy film się fajnie przyjmie i będziecie chcieli drugą część z tych takich teorii, różnych pierdołek o Squid Game'ie, czy może o jakichś innych fajnych, zajebistych filmach, to ja oczywiście również tutaj otwieram Ręce na takie propozycje. Także co, mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało. Zostawcie łapeczkę w górę, bo wiecie, my za to nie zarabiamy, ale powiększacie zasięgi wtedy, więc strzelcie łapkę, subskrybera dajcie, bo kto mi odjął subskrybera ostatnio. Wpadajcie na drugi kanał, macie link w opisie, tam robię trochę taki patologiczny content. Nie no, może nie zahaczę o patologiczny, ale z ziomeczkami tam się dobrze bawię, chociaż ostatnio nie wrzucam tam filmów, ponieważ mój kochany operator nie włączył mikrofonu. Mikroforu, tak. Tak, Kleksu, mikrofonu. Mikrofonu nie włączył podczas nagrywania. Dobra, ja już nie będę gadać. Na razie i cześć.